Yo, elfy, tutaj Olga i witam was w kolejnym odcinku z Bugsnaxa. Dzisiaj mamy do obejrzenia dwie nowe krainy, ponieważ tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dostaliśmy dwa nowe główne zadania, czyli znajdź Flutwienu, okej, to się tak ta pani nazywa, naukowiec, oraz mamy odnaleźć Szeldę w piekących piaskach, oraz jeszcze, jeszcze przeszukać słodki szczyt, więc w sumie to chyba są nawet trzy miejsca, które musimy odnaleźć, ale zanim to zrobimy... Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, tak, bardzo miło mi was wszystkich widzieć. Zanim to zrobimy, chyba Grumble chciał z nami porozmawiać. Także zastanawiam się, co masz tutaj tam do powiedzenia, co się dzieje, mój drogi.
How's it going? I hate to say it, but Wambus has a point.
Ciężko mi to przyznać, ale Wambus ma rację. Oho, będzie o wielkiego Bugsnaxa, co?
Bigger snacks means more to love.
Większe Bugsnax to więcej do kochania i może będą mądrzejsze, łatwiej będzie mi je wytresować.
And be a bit smarter. Might respond better to my training, too. Please get me the biggest, snackiest Bugsnax you can find.
Przynieś mi największego, najbardziej snacksowego Bugsnaxa, jakiego znajdziesz.
Please?
Proszę. Aha, aha, paliszkę i splitnika bananika. Żaden z tych Bugsnaxów jeszcze nie został przed nas odnaleziony, niestety. Tutaj jest ten zakazany quest, o którym tak jak zwykle ja nie pamiętam. Jeszcze chyba Befika chciała z nami porozmawiać, tylko jak zwykle się ukrywa. Będziemy musieli ją odnaleźć. O, jesteś, okej, co chciałaś nam powiedzieć?
Hey, hey!
Pora znowu powęszyć?
Hey, bestie. Now that Snorpy and Chandlo are back, it's totes snooping time.
Cześć, Chandler i Snoopy wrócili, więc totalnie pora trochę powęszyć. No tak, jakby można było...
I never got any dirt on Chandlo.
Spodziewałam się. Nie odkryłam żadnych brudów Chandla. Musi mieć jakiś mroczny sekret, ale dobrze go ukrywa.
He's gotta have some deep, dark secret, but whatever it is, he's too good at hiding it. If anybody can find their way through that buff facade, it's you, bestie.
Tylko ty dasz radę przedrzeć się przez jego napakowaną fasadę. Aha. Nie mogę powiedzieć, że... Przestań mi robić zdjęcia! Nie mogę powiedzieć, że się tego nie spodziewałam, ale pomyśleć, że musimy, kurczę, szukać brudy wszystkich nowych mieszkańców trochę mnie, powiem wam szczerze, irytuje, bo no może oni sobie po prostu tutaj chcą posiedzieć i pożyć w naszym nowym miasteczku, a tak to musimy ich, kurczę, śledzić o północy. Dobra, ale tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku odkryliśmy, że tutaj ten rozwalony statek jest chyba przejściem do nowej krainy, wrzące wody. Okej, aha. Na razie to wszystko wygląda po prostu jak taka troszeczkę większa plaża. A tutaj jest chyba tak samo czekolada, którą właśnie mieliśmy tak samo na plaży, słuchajcie. Co może tutaj być nowego, żeby całe to miejsce było całkowicie nową lokacją? Bo ja tutaj żadnych Bugsnaxów na razie nie widzę. Mamy tutaj takie drzewo kryjówka, drzewo, w którym mogą się ukrywać Bugsnaxy. Tutaj coś przeleciało, okej, czyli mamy już naszego pierwszego Bugsnaxa. Co to jakieś kiełbasa jakaś latająca?
Kama, nowy czerwony nanek skoczny. Skacze z drzewa na drzewo, chyba przyda się zawacacz, a i jest czerwony. Okej, on rzeczywiście wygląda jak jakiś taki podejrzana skacząca kiełbasa. Tutaj chyba nie da się przejść w tę stronę. A jakaś lawa, okej. Przeskoczmy. <gasps> Oho! Czekajcie, to jest kiwitutek. Czy to jest jakiś inny kiwitutek? Kiwitutek złoty, podobnie jak do zwykłych kiwitutków, tylko że z złotym akcentem. Rozumiem. Tam jest chyba ten kaktus wielki, zamraża wszystko, co staranuje, to może przydać się podczas polowania na pikantne bugsnaxy. Czy my mamy przypadkiem... Chyba potrzebujemy tego kaktusa wielkiego do zdobycia w questie z Gramblem, ale zanim pójdziemy tam dalej, ja jestem ciekawa, co się znajduje w tej oto jaskini. O, jakieś pikantne bugsnaxy, słuchajcie. Co tam jest? Aha, okej, dobra. Mhm. Dobrze, dobrze, my już rozumiemy. My już pana znamy, znamy pana brata bliźniaka, więc lepiej się... Czy to jest nowy? Aha, to są ostre sosy. Powiedziałam, że już znam pana bliźniaka. To są te takie płonące chrupawki serowe. Aha, czyli to są zwykłe po prostu... O, tu się coś dzieje. Czy możemy w to wejść? Nie, pewnie... Próbowałam, okej, próbowałam. No, czego ja się spodziewałam? Ale no, okej, dobra, może wyjdźmy stąd. Tak, to jest o wiele lepsze rozwiązanie, że może na razie dopóki nie będziemy musieli tutaj wchodzić, to... Czekajcie, a tam w ogóle są jakieś takie dziwne... Knudler! Kąpie się w jeziorach lawy, nie da się ugasić, gdy przebywa w tak gorącym otoczeniu. Dobra, dobra, ale tak jak wam mówiłam, to jeszcze, panie, długa droga, zanim my tam pójdziemy. To jest jakaś gronodziab. Kolejny robal pożerający inne bugsnaxy wygląda na samotnika. Dobra, dobra, super, ty znowu mnie chcesz atakować? O, tu jest zielony krab! Krabełek gdzie... Dzięki, stary. Mamy krabełkę zielonego i on sobie właśnie chodzi po tych wyspach. Myślicie, że to są jakieś skarby może? Czy ja po prostu mogłam sobie pójść i zobaczyć, czy tutaj znajduje się jakiś skarb? A, tylko jakieś dziwne oczy bugsnaxowe. No dobra, nic ciekawszego, ale czekajcie, czy mi się wydawało, czy ja tutaj widziałam jakąś Widziałam postać! To jest ta pani naukowiec, którą spotkaliśmy chyba w pierwszym albo drugim odcinku, Flufty.
You took your precious time getting here.
Za bardzo ci się tu nie spieszyło.
Any longer and my leg might have rotted away.
Jeszcze trochę, a noga zupełnie by mi zgniła.
Come, let's finish our work.
Chodź, pora dokończyć pracę. Ale jaką pracę? My na razie nie mieli... Żadna tutaj praca nie została określona. Co się stało z twoją nogą?
My experiment cost an arm and a leg.
Do moich eksperymentu potrzebne były ręka i noga.
Nobody else was offering.
Nikt inny nie zgłosił się na ochotnika. Aha, to tylko tyle. Rozumiem. Wrócisz do obozu? Weź, wróć do miasta, please.
Absolutely not.
Absolutnie nie.
I'm on the verge of a breakthrough.
Jestem tak blisko przełomu. A teraz pomóż mi albo odejdź.
Now assist me or be gone with you.
Jak mogę ci pomóc? Czego pragniesz? O wielku Flufty. Jak mogę ci pomóc?
Ah, always a question worth asking.
Pytanie, które zawsze warto zadać.
Preparations for my grand experiment are nearly complete.
Przygotowania do mojego wielkiego eksperymentu prawie dobiegły końca.
Soon we will see if we can amend my ambulation.
Niebawem zobaczymy, czy dam radę poprawić to, jak się poruszam.
But for now, simply transform my arm into a red bananko.
A teraz zmień moją rękę w czerwonego nanka.
My odkryliśmy czerwone nanki, prawda? Chyba one znajdują się w tamtej jaskini. Ja jeszcze tutaj sobie przejdę. Czy niczego nie ominęliśmy istotnego? Tu są w ogóle jakieś takie, zobaczcie, kamienie. A... Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Dlaczego ty tak sorbetnik wywiera? Aha, dobra, ty się będziesz znowu na mnie wkurzał. Słuchajcie, bardzo mnie ciekawią te nowe Bugsnaxy. One rzeczywiście są w każdym miejscu inne. No oczywiście, że niektóre się tak powtarzają, ale plus minus są jednak nowe, więc pewnie będzie problem je złapać, jak znam życie. To chyba tutaj znajdowały się ten czerwony nanka, prawda? To jest to? Nie, to jest nudler, przepraszam. Nanka? To w takim razie straciłam... Ty jesteś nanką? Nie, ty jesteś kaktusem wielkim. Straciłam rachubę, muszę sprawdzić. Aha, ty jesteś czerwonym nankiem, no bo wiecie, bananek. Jak byśmy mogli zawadać? Okej. Jak byśmy mogli właśnie go złapać? Wydaje mi się, że jak on sobie tutaj przeskakuje, to może byśmy spróbowali to postawić tutaj. Aha, nie mogę tego tutaj postawić, bo nie mogę chyba tego na... Okej, tutaj. I może strzelmy w ten sposób i on powinien się na tym zatrzymać. Czy ja powinnam użyć jeszcze jakiegoś innego narzędzia? Pewnie się zaraz przekonamy. I co, mój nanku, czy będziesz skakał w to drzewo? Wow! Wow, to totalnie nie wyszło tak, jak chciałam, żeby wyszło. Rozstawmy to i może, nie wiem, spróbujmy jakoś inaczej to zrobić, ale to będzie, słuchajcie, już czuję, że problematyczne. Chociaż może będzie bardzo łatwe. Ja sobie teraz marudzę, bo on tak skacze troszeczkę w... O, jest! Dobra, to było super, hiper, ekstra łatwe. Mamy nanka czerwonego i możemy go odłożyć oraz zanieść do naszej dziwnej pani naukowiec. Proszę bardzo. Mamy zmienić rękę, okej. Nanek, nanek, nanek i to będzie lewa dłoń, prawa dłoń. A nie ma ręki. No dobra, lewa dłoń niech będzie.
Neat.
Aha, jest okropna, tak jak zwykle.
There is one more thing I must do.
Doskonale. Zostało już tylko jedno. Daj mi snaktywator.
Hand me the Snacktivator. The old Snacktivator was worthless scrap.
Stary snaktywator to rzęch. Ulepszyłam go.
I have updated it.
Uuu, jakie mamy nowe opcje w takim razie.
It is now capable of altering snack matter through a process of sonic anamnesis.
Może teraz zmieniać materię, z której zbudowany jest dany bugsnax w procesie anamnezy jakiejś tam.
My body remembers what I eat.
Moje ciało pamięta zjedzone bugsnaxy.
The Snacktivator can change snackified limbs into anything I've ever eaten.
Snaktywator może zmienić snaksowane kończyny w cokolwiek, co kiedyś jadłam.
Use it. Change my arm from Banabra to Strabby.
Wypróbuj go, zmień moją rękę w nanka w truskawnika. Ale ja nie mam truskawnika. Czy... Aha, snack eksperyment, okej. Truskawnik?
Are you amazed?
Już odebrało ci mowę.
You've seen nothing yet.
To jeszcze nic. No troszeczkę nie wiem, co powiedzieć.
If my hypothesis is correct, the Bugsnax can remember the shape of my body.
Jeżeli mam rację, to bugsnaxy mogą zapamiętywać kształt mojego ciała.
It is time to test that hypothesis.
Pora zweryfikować hipotezę.
Use the Snacktivator on my missing leg.
Użyj snaktywatora na mojej brakującej nodze.
Co? Co tu się dzieje? Ponieważ ja... Czekajcie. Okej. Aha, mieliśmy zmienić nogę w truskawnika. No to teraz rozwali... Nie? A może jednak nie?
Aha! My leg is back.
Aha, znowu mam nogę.
Bugsnax can cure the sick, revitalize the frail.
Bugsnaxy mogą leczyć choroby i przywracać zdrowie słabowitym. To odkrycie zmieni świat.
Discovery will reshape the world. To think Elizabeth and Eggabell walked away from that.
I pomyśleć, że Elizabeth i Egabel po prostu z tego zrezygnowały.
Pathetic.
Żałosne.
<clears throat> But I refuse to dwell on personal matters while there's yet more work to do.
<laughs> Nie będę już jednak zajmowała sprawami osobistymi, gdy jest jeszcze tyle do zrobienia.
Use the Snacktivator again.
Jeszcze raz użyj snaktywatora, zmień moje kończyny w kokoski.
Transform my limbs into cocomites.
Aha, ale my nie mamy tych kokosków. Słuchajcie, czyli ta pani dała nam jakąś taką nową opcję do naszego snaktywatora, że możemy zmieniać już tak jakby bugsnaxowe kończyny w inne bugsnaxy, które kiedyś, co to jest w ogóle? Jakaś La Bambelux. Ten bugsnax pływa blisko dna oceanu i pryska wodą na każdy sos w pobliżu. Okej, ale wracając, właśnie możemy zmienić każdą tak jakby kończynę bugsnaxową w innego bugsnaxa, którą Grump już kiedyś jadł. Chociaż to, co mnie zastanawia, to, że nie możemy zmienić tej kończyny tak jakby w to, co była kiedyś, czyli po prostu kończyną. To mnie zastanawia, tak jakby, czyli te ciała nie mogą... Hej! Co tu się dzieje? Czyli te ciała nie mogą wrócić do swojego poprzedniego wyglądu. To chciałam powiedzieć. Aha, czyli on... Rozumiem, ten lód, kaktus wielki. A, kaktus! Jezu, uwielbiam te lody, są przepyszne. Ten kaktus jak wejdzie do wody, to się rozwala na dwa, ale będzie cały czas biegał do lawy, aby się znowu połączyć. No dobra, w porządku, ja tutaj mam odnaleźć kokoski, więc spróbuję je znaleźć, ale nie wiem, czy ja je w ogóle kiedykolwiek już widziałam. Uuu, znalazłam coś. Skorupa kokoska, żeby ją rozłupać, trzeba użyć mnóstwa siły. Aha, i więcej informacji i zardzewiała jak twój łeb. Dzięki, dzięki młoda, albo dzięki stara. Jak moglibyśmy, słuchajcie, moglibyśmy to zrobić? Musimy jakoś rozłupać. Może kotwiczką? Aha, i to na razie nic nie daje, rozumiem, czyli musimy użyć jakiegoś innego, dziwnego urządzenia. Sos procą raczej nie. Chyba że jakiś inny bugsnax spróbowałby może go rozwalić? Jakbyśmy polali go którymś ulubionym sosem. Ej! Nie uciekaj, nie próbuj mi tutaj robić Titanica! Stójże! A gdybyśmy go włożyli do lawy? Okej, on po prostu się pali. A! Okej, tylko spokojnie, tylko spokojnie, tylko spokojnie. Czy ja mogę go po prostu tak złapać? Nie, nie mogę. A gdybyśmy położyli snacksołap? Tak, tak, palę się, rozumiem. Ale mi wielkie co? Okej, już się nie palę w takim razie, dziękuję. Aha! Czyli on w ogóle cały czas ma jedną z tych i...
Nie no, mędy przebrzydłe, jakoś muszę wymyśleć sposób, jak mogłabym je rozwalić już na zwykłe bugsnaxy bez skorupek. Udało mi się znaleźć 4 kokoski, po prostu jak one się rozpadają na te dwie części, to są na nas tak wkurzone, że nawet nie zauważają, jak wchodzą naszej pułapki, więc to było w sumie łatwiejsze niż myślałam, ale nie wiem, czy to na pewno chodzi o to, ponieważ mam tutaj większe i mniejsze kokoski, zobaczcie. I mam nadzieję, że tutaj, jeżeli chodzi o kokoski, to to będzie to, o czym ona mówiła. Aha, okej, dobra, czy jest w porządku?
Unbelievable. Yum, yum, yum.
Proszę bardzo. Iu, ale dobra. Lewe ramię i jeszcze kolejne ramię.
Unbelievable. Oh.
I mamy to. Ha, moje ciało układa się z większej liczby kokosków niż zjadłbym.
My body has changed into more cocomites than I've eaten. Can you even comprehend what has happened?
Jesteś w ogóle w stanie pojąć, co się stało?
This means that all Bugsnax are one and the same.
To znaczy, że wszystkie bugsnaxy są takie same. Jeden może zamienić się w drugiego, gdy zostanie podany prawidłowej stymulacji.
Each one could change into any other with the right stimulus. And now that is true of me.
I ja teraz też.
Now, use the Snacktivator to its full potential.
Uwolnij pełną moc aktywatora.
I want limbs of Noodler, Cocomite, Banaba, and Strawberry all at once.
Chcę, by moje kończyny były jednocześnie nudlerami, kokosankami, nanaskami i truskawnikami. Jak? Jak to zrobić? Czekajcie, zjedzmy coś i mamy snack eksperyment. Zmień flutego w nudlera, ale my nie mamy nudlera. I w czerwonego nanka jednocześnie? A czy musimy coś takiego zrobić? Czekajcie, może prawe dłonie. Okej, i jeszcze nudlera. Okej, nudlera w takim razie nie mamy, więc musimy go... Tak, musimy go złapać niestety. Okej, czyli mogę sobie również losowo zmieniać, jak ona ma wyglądać. A wspaniała wiadomość, nie, że jest ona mi bardzo potrzebna, ponieważ ja i tak nie chcę po prostu zmieniać grampów w Bugsnaxy, no ale możemy zrobić mniej przerażające tutaj tworzywa. Więc świetnie, ha, ale się cieszę. Tak w ogóle instynkt mi mówi, że coś może znajdować się za tym piekielnym wodospadem, ale na razie nie chciałabym patrzeć co, bo może to dla mnie źle skończyć. Mamy tam nudlera, jak moglibyśmy go ogarnąć? Nie da się go ugasić, gdy przebywa w tak gorącym otoczeniu. Czyli gdybyśmy może spróbowali go z tej jaskini jakoś wyprowadzić? To powinno... O, to w ogóle... Tak, tak, nienawidzicie mnie, rozumiem. W sumie możemy chyba wziąć... O, kaktuska jednego, ten kaktusek jest wkurzony na nas, ponieważ zabraliśmy mu jego brata bliźniaka. Ale ty nie jesteś... Nie, nie wpadaj mi do lawy, okej, dobra. Nie jesteś tutaj, kurczę, tym, gwiazdą wieczoru, więc cicho bądź. A my musimy ostrą procę może. Czekajcie, a gdybyśmy zrobili coś takiego...
Jakby to zrobić? Okej, nawet nie wiecie, ile czasu mi zajęło, żeby tutaj, kurczę, tego nudlera złapać, ponieważ coś się zabugowało i te nudlery, tak jak widzicie, one nie potrafiły przejść przez kamienie. Ogólnie chodziło o to, żeby dać ostry sos tutaj na tego lodowego gościa i ten lodowy gość go na tyle ochładzał, że moglibyśmy go po prostu złapać, ale to było tak niesamowicie zabugowane. Zajęło mi to chyba z 20 minut, także cieszę się, że możemy w końcu tutaj zakończyć tego questa.
You took your precious time getting here. Any longer and my leg would have rotted away.
Dobra, cicho, uwierz mi, spieszyło mi się, naprawdę mi się spieszyło, ale było to naprawdę...
Let's finish our work. I have a hypothesis that the substance leaking out of the volcano is not lava, but rather a superheated fondue.
Tak. A substancja to jest lawa, tylko ekstremalne rozgrzane fundy. Okej, nie interesuje mnie to, daj mi to tobie wręczyć.
Unfortunately, my studies had to be put on hold when my softening equipment melted.
Okej, w porządku, tak, narzędzia ci się stopiły, lawa, zjedzmy coś, proszę cię. I mamy zmienić coś twojego tutaj zęby.
Yum, yum, yum.
O, nawet nie są takie złe.
Unbelievable. I have learned much.
Wiele się dowiedziałam, mimo twojej głupoty był z ciebie pożytek.
Despite your general ignorance, you have been of use to me.
Nie próbuj mnie.
Good job.
Dobra robota.
No matter how many Bugsnax I become, my body feels no different.
Niezależnie od tego, o wiele Bugsnax się zmienię, nie czuję żadnych zmian w swoim ciele. Czy grąpowatość ma jakieś granice?
Is there a threshold of grumpishness?
Czy będę mogła powiedzieć, że jestem Floofty Fizzlebean, jeżeli każda komórka mojego ciała będzie Bugsnaxem?
When every cell of my body is Bugsnax, will I remain Floofty Fizzlebean? Or will I simply be Bugsnax, right down to the taste?
To jest rzeczywiście ciekawe. Czy raczej zmieni się Bugsnaxa łącznie ze smakiem? Muszę się tego dowiedzieć.
I must find out. <laughs>
Co jest takie śmieszne, Floofty?
The answers won't come to me without further testing.
Odpowiedzi same do mnie nie przyjdą. Muszę kontynuować testy, ale to już niczego nowego się nie dowiem.
However, I have exhausted my research here. I will experiment on Snaxburg.
Pora poeksperymentować na Snaxburgu. Chciałaś powiedzieć w Snaxburgu? Odmawiam komentarza. Chciałaś powiedzieć w Snaxburgu? Nie mogę się doczekać dalszej współpracy.
I look forward to working with you further.
A czy to, że ją sprowadziliśmy do Snaxburga, okaże się być wielkim błędem i ona zamieni wszystkich Grumpów w jakieś dziwne postacie? Może tak być, nie mówię, że nie, chociaż słuchajcie, udało nam się. Ja również wracam do miasteczka, aby dokończyć wywiady, ponieważ nie wiem, czy dzisiaj będziemy robić jakiegokolwiek innego questa, bo jestem tak niesamowicie wkurzona na tego nudlera, na tego okropnego, ohydnego miskę, kurczę, makaronu, że po prostu nie mogę, więc wróćmy do miasta i zobaczymy, czy tam jest coś takiego, czy coś nowego na nas tam czeka. O, tutaj widzę, że Wiggle ma dla nas nowego questa, Triffany ma dla nas nowego questa. Tutaj możemy przeprowadzić wywiad, ale poczekajcie, bo ja chyba mogę dać kaktusa wielkiego. I czy to mi zaktualizowało questa z Gramblem? Nie, on w ogóle co innego chciał, także oddałam mu tego Bugsnaxa za darmo, niech się cieszy, chociaż ja idę, tak jak wam mówiłam, przeprowadzić wywiad nie z tobą, ale chciałabym ze Snurpim. O, tu jest akurat. Proszę bardzo, mój drogi, czy wy tutaj gadacie? Raz, dwa, trzy. <laughs> What?
That's enough, Chandlo.
Chandlo, dość tego, bicepsy ci wybuchną.
You're going to make your biceps explode. I'm not stopping, dog.
Nie zatrzymam się, mordeczko, już prawie.
I almost got it.
<laughs> Czy on próbuje wyrwać drzewo z korzeniami?
You know, I could just make a digging device.
Wiesz, mógłbym zbudować urządzenie kopiące. Nie o to chodzi, dam radę!
That's not the point, bro. I can do this. If you insist, I'll go ready some ice packs.
A, skoro nalegasz, przygotuję lód. Będziesz miał przepuklinę, Snorpi. Znaczy, przepraszam, nie Snorpi, ale Chandlo. My tutaj ze Snorpim chcemy przeprowadzić wywiad, także czy masz chwilkę?
Are you mad? I can't have my secrets plastered all over the front page news.
Nie masz mózgu! Nie mogę pozwolić, żeby moje sekrety były na pierwszych stronach gazet. Nie chcesz odnaleźć Lizbert, a gdyby wszystko było anonimowe. Nie chcesz odnaleźć Lizbert?
Of course I do.
Oczywiście, że chcę, ale nie chcę, żeby oni mnie znaleźli.
At the same time, I don't want them finding me. I suppose I can reveal a tad bit, so long as my identity is protected.
Chyba mogę co nieco zdradzić, pod warunkiem, że ukryjesz moją tożsamość. Nie ma problemu, będziesz anonimowy jak... Totalnie, tak. Chciałam powiedzieć jakąś analogię, ale niestety nic mi nie przyszło do głowy. Także rozpocznijmy z nim wywiad i zobaczmy, co tutaj wyjdzie. Kim jesteś?
<clears throat> I am Snort Redacted Bean, and I have devoted my life to inventing devices that foil the machinations of the Grumpinati.
Nazywam się Ocenzurowano. <laughs> Poświęciłem życie wynajdywaniu urządzeń, które ujawnią knowania grompinatów. Skąd decyzja o przybyciu na Snagtooth Island?
I was dragged here by my dearest friend, Chan.
Mój najlepszy przyjaciel
Redacted.
mnie tu ściągnął.
He thought I needed some fresh air or something.
Stwierdził, że przyda mi się trochę świeżego powietrza. Nienawidzę być na zewnątrz, ale nie umiałem mu odmówić.
Much as I hate the outdoors, I simply can't say no to him.
Jak długo jesteście z ocenzurowaną w związku?
Well, <laughs> I mean, we've been together since kindergarten.
Co już znaczy, od czasu przedszkola byliśmy nierozłączni.
It would make perfect sense if we were together together.
Prawdziwy związek miałby sens. O?
He's never said we are, has he?
Ale nigdy nie powiedział, że jesteśmy w związku, prawda? A chyba nam powiedział w wywiadzie, że jesteście w związku, ale jeżeli nie dogadaliście z tego pomiędzy sobą, to ci nie będę tego mówić. Co myślisz o Bugsnaxach?
I surmise they are some sort of synthetic life form designed to beguile our taste buds.
Domyślam się, że są jakąś syntetyczną formą życia stworzoną po to, by mamić nasze kubki smakowe. Jeśli Bugsnaxy są sztuczne, to skąd się wzięły? Cieszę się, że pytasz.
I'm so glad you asked. I believe there may be a factory located on this very island, hidden somewhere deep underground.
Uważam, że gdzieś na tej wyspie może być ich fabryka, schowana głęboko pod ziemią.
I have charts.
Nie wydaje mi się.
Let me show you my charts later.
Mam wykresy, potem ci pokażę. Wydaje mi się, że one po prostu tutaj były, a to wy wleźliście z, kurczę, buciorami, ale co ja mogę wiedzieć? Skąd decyzja o opuszczeniu miasteczka?
I was too exposed.
Byłem narażony na atak. Gdy Lizbert i Igabel zniknęły, Floofty próbował wciągnąć mnie w swoje eksperymenty.
Floofty tried to wrap me up in their experiments, now that Lizbert and Eggabell weren't around to occupy them. I could see that this was the next step in the Grumpinati's plot against me.
Zorientowałam się, że to kolejny etap wymierzonego we mnie spisku grumpinantów. Słuchajcie, ja tutaj mam pewne przypuszczenie. Jeżeli ktoś się bardziej na tym zna, to może tutaj mnie poprawić, ale wydaje mi się, że ta pani albo pan naukowiec, oni po prostu się identyfikują jako they, dlatego są te U końcówki. Ja mogę się mylić, powinnam to sprawdzić, tutaj wychodzi moja ignorancja, ale tak mi się wydaje, to po prostu jeżeli to potwierdzę i uda mi się to potem znaleźć, to wam dam znać i nie będziemy mówić na panią lub pana naukowca, tylko będziemy mówić jako nawet nie wiem, kurczę, jakby to po polsku, przepraszam, po angielsku jest po prostu they, nieważne. Spisek grumpinatów?
Lizbert disappears.
Lisbert znika, następnie trzęsienie ziemi, a potem mamy problem z zaopatrzeniem Bugsnaxy.
We are hit with an earthquake. We suffer a snack shortage.
I to wszystko w jeden dzień.
All that in one day. Do you really think those are all coincidences?
Naprawdę myślisz, że to przypadek?
The timeline is on my charts.
Rozpiskę godzinową znajdziesz na moich wykresach. Powiesz mi coś o Lisbert?
Elizabert Megafig was a curious sort and had a foolish bone in her body.
Elizabeth Megafig była ciekawska, a inteligencja dorównywała mojej. Dawała też radę siłować się na rękę z ocenzurowano.
She could rival me in wits and Redacted. And arm wrestling. We would share secrets now and again.
Dzieliliśmy się czasami sekretami, strasznymi, potwornymi tajemnicami.
Dreadful, terrible secrets.
Wydawały się takim w sumie przyjaciółmi niezłymi. Jakimi sekretami?
<laughs> I'm not telling you the terrible secrets because they are terrible and secret.
Nie powiem ci jakimi, bo to tajemnica, no to takie potworne. No to by było w sumie dziwne, gdyby po prostu nam powiedział, o co chodzi. To już chyba wszystko.
Excellent interrogation, chum.
Doskonały wywiad. Tak dobrze, że zasługujesz na to, by znów cię przytulić.
So great that you deserve another hugging experience.
Znowu mi da jakiś podsłuch. A który to już drugi?
<laughs> This must not go on the record.
A tego nie możesz zapisać. Elizabeth Megafig odkryła coś na tej wyspie i przymykła do mnie po pomoc.
Elizabeth Megafig discovered something on the island and came to me for help. An entrance to the underground locked behind a strange device.
Wejście do podziemi zablokowane przez jakieś dziwne ustrojstwo.
I assisted her in unraveling its secrets, and soon after, she vanished.
Pomogłem mi rozwiązać tę zagadkę, a niedługo potem zniknęła.
You must take extreme caution.
Musisz bardzo na siebie uważać. Powiem ci, gdzie je znaleźć, ale reszta należy do ciebie.
I can tell you where to find it, but the rest is up to you.
Uuu, czyli mamy kolejną mapę, w porządku, przyda nam się. Mamy jeszcze w sumie ten dziennik, który dał nam Chandlo, Egabel i ich dziwnych ćwiczeń. No ale co, słuchajcie, ja wiem, że ten odcinek może wydawać się dla was krótki, ale ja już nagrywam 50 minut przez te beznadziejne, zbugowane nudle. Także co, a jeszcze w ogóle taka mała informacja, że Bugsnaxy pojawiają się w środę oraz sobotę, także nie musicie się martwić. I co, ja się z wami żegnam do kolejnego, do zobaczenia, mam nadzieję, że będziecie mieli miły dzień i cześć!